Proszę Państwa, my o aniołach rozmawiać będziemy, o aniołach dobroci, bo jest ich wielu. A siostra Anuarita Ewa Tutka, dyrektor Ośrodka Rewalidacyjno-Wychowawczego w Puławach, osobiście ich zna. Tak, siostro, witam serdecznie.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże.
Przez ostatni rok w sposób szczególny takich wielu aniołów dobroci poznałam. Postanowili się ujawnić, gdyż są to ludzcy aniołowie i starają się tak kawałek nieba przychylić naszym podopiecznym.
Właśnie, bo budujecie w Puławach um, taki zakątek, plac zabaw dla dzieci, tak?
Przypomnę.
Może siostra powie, powie, przypomni tę ideę.
W tamtym roku powstała taka idea zrobienia placu zabaw, integracyjnego placu zabaw, boiska wielospecjalistycznego dla dzieci z niepełnosprawnością, szczególną, szczególnie z tą niepełnosprawnością ruchową, dla dzieci, które mają problemy w poruszaniu so-, się, a są to podopieczni ośrodków właśnie prowadzonych przez siostry benedyktynki misjonarki w Puławach, w benedyktyńskim zakątku. Wszystkie dzieci są z niepełnosprawnością intelektualną w wieku od trzeciego do dwudziestego piątego roku życia.
I ten plac zabaw jest niezbędny i on już część powstaje, to powstało i stąd te anioły dobroci, bo się pojawili, ale my ciągle szukamy, bo to ma być rozbudowany ten plac zabaw. Jeszcze yy, brakuje pieniędzy i potrzebujemy, żeby sfrunęły te anioły dobroci, tak?
Tak, dokładnie. Pierwsza edycja y, kampanii naszej Zostań Aniołem Dobroci y, pozwoliła na y, wybudowanie wielospecjalistycznego, chociaż takiego małego boiska, który spełnia już swoje zadanie. Odbył się nam nawet pierwszy turniej piłki nożnej. Były to mecze charytatywne, w którym brały udział samorządowcy, Grupa Azoty Puławy, Solidarność, nasza miejscowa policja z nami też zaprzyjaźniona. Powstała w dużej części też powstał plac zabaw, więc dzieciaki nasze już mogą gdzieś tam usiąść na huśtawkę. Poczuć.
I to są duże pieniądze były potrzebne i one się jakoś tam znajdują, ale jeszcze są potrzebne, prawda?
Mhm.
Bo jeszcze ma być park sensoryczny czy ogród sensoryczny.
Mhm. To znaczy plac zabaw jest jeszcze nieukończony, a poza tym pozostają nasze zobowiązania jeszcze wobec wykonawcy. Jest on bardzo życzliwy dla nas, czeka, ale wciąż one zostają. No i chcemy ukończyć ten plac zabaw. Ponadto dalej tworzyć otoczenie i boiska, i różnych elementów w naszym ogrodzie sensorycznym.
My jesteśmy w takim dobrym czasie chyba, bo ten czas może takiej jałmużny adwentowej, więc może ktoś z Państwa dołączy się i zechce zostać aniołem dobroci, bo takie anioły też będą rozdawane i można sobie na przykład na drzwi domu przy, przykleić i, i, no i ktoś będzie wiedział, tak, to tam mieszkają dobrzy ludzie. E, jakie pieniądze są potrzebne?
To znaczy w tym momencie myślę, że warto wejść na naszą stronę w w w kropka anioły dobroci. Tam mamy taką zakładkę Wesprzyj i mamy taki licznik, który się przesuwa. W tym momencie jest to trzydzieści sześć albo trzydzieści siedem procent sumy, o którą się staramy. Cała suma, którą wskazałyśmy w tamtym roku, to jest pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Częściowo jest już to spłacone, częściowo będziemy jeszcze spłacać. No i chcemy po prostu robić też nowe elementy dla naszych dzieciaków, żeby to było miejsce przyjazne dla tych, którzy sami nie mogą zadbać o siebie.
Proszę Państwa, Fundacja Benedyktyński Zakątek w Puławach czeka na Państwa, czeka na anioły. Czasami ta jedna złotówka może przeważyć i warto, warto wesprzeć. I tak na koniec, kto może być tym aniołem? Każdy?
Aniołem dobroci może być każdy. Może być to osoba fizyczna, ale może być to też zakład pracy. Mogą to być ci, którzy prowadzą działalność gospodarczą, mogą być to bardzo duże zakłady pracy. Wszyscy mogą zostać aniołami dobra, dobroci, wszyscy mogą przychylić innym kawałek nieba, no i uzyskać ten taki czarujący uśmiech dziecka z niepełnosprawnością, który czeka, żeby tak jak jego rówieśnicy poczuli wiatr we włosach, żeby na tym placu zabaw mogli śmiać się do rozpuku i żeby ten śmiech ich wśród drzew słychać było bardzo głośno.
Myślę, że, że dołączą jeszcze anioły dobroci do, do Was. Bardzo serdecznie dziękuję. Siostra Anuarita Ewa Tutka z Puław, która opiekuje się dziećmi niepełnosprawnymi wspólnie z innymi siostrami. Naprawdę fajne rzeczy tam się dzieją. Warto też zajrzeć. Może w tej dobie pandemii to troszkę trudniej, ale na stronę internetową na pewno i wesprzeć. Dziękuję bardzo serdecznie.
Ja też bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego na święta dla siostry i e, podopiecznych i mam nadzieję, że aniołów przybędzie.
Dziękuję.